Cześć, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo gorąco oraz serdecznie. Witam was w szczerej recenzji dodatku Życie i Śmierć do The Sims 4. I witam was w recenzji dodatku, który w końcu jest dodatkiem, a nie pakietem rozgrywki jak trzy poprzednie dodatki, które mieliśmy do Simsów 4. W tym odcinku przejdziemy sobie przez wszystko, co dochodzi w tym dodatku w takiej skróconej formie. Pogadamy sobie o tym, co jest dobre, co jest złe i czy ja uważam, że warto kupić ten dodatek, czy nie. I wiecie, mimo wszystko, że ten dodatek nazywa się Życie i Śmierć, to tak naprawdę jest to dodatek o śmierci, o przygotowywaniu się do śmierci, o samej śmierci i pogrzebie oczywiście, no i tak najbardziej to w sumie o tym, co dzieje się po tej śmierci. Zatem zacznijmy sobie od opowiedzenia tego, co dzieje się nowego w rozgrywce. By the way, oczywiście zachęcam was wszystkich do zostawienia łapki w górę, to będzie bardzo mile widziane. Jeżeli jeszcze mnie subskrybujecie, to zasubskrybujcie. Pierwsza i najważniejsza, jedna z najważniejszych rzeczy w nowym dodatku to są duchy, które teraz tak naprawdę są faktyczną postacią nadnaturalną, bo wcześniej to mimo wszystko, że były one duchami, to nie mieliśmy z nimi związanych żadnych możliwości. Obecnie w przypadku duchów mamy całe nowe duchowe mistrzostwo, nowe drzewo rozwoju ducha i bardzo wiele nowych możliwości. Mamy, jak widzicie, tak zwaną złą ścieżkę duchów, mega klątwę i dobrą ścieżkę duchową, mega błogosławieństwo. Mamy tak naprawdę różne wybory, różne możliwości właśnie jeżeli chodzi o różne tak zwane perki duchów, które możemy wybrać. Mamy te dobre, czyli tak jak pokrzepiający uścisk, euforyczna obecność i na przykład utrzymywanie jakości zaświatów, czyli po prostu podnoszenie jakości obiektów, albo wypełnienie potrzeby żyjących simów i wydłużania ich życia. A po drugiej stronie mamy tak naprawdę to samo, tylko że w złym znaczeniu tak naprawdę. Możemy oskubywać żywych simów z simoleonów lub właśnie z przechowywanych w ich wyposażeniu przedmiotów. Możemy manipulować potrzebami żyjących simów i ich długością życia, czyli w przypadku tego dobrego błogosławieństwa możemy wydłużać życie simów, a w przypadku tego złego możemy zabierać im troszeczkę tych dni z życia. Ale moją ulubioną opcją jest, słuchajcie, lewitacja. To jest super, bo zaraz wam pokażę, podejdziemy do jakiegoś innego sima, czekajcie. Możemy sobie wtedy unieść sima w powietrze i dzięki tej lewitacji, zobaczcie, przewrócić ją, to jest moje ulubione, przewrócić ją i dzięki temu wysypią się właśnie jej pieniądze i my dostaniemy jakieś tam pieniądze w związku z tym od naszych simów i innych simów, więc taki też to sposób ciekawy na zarobek. No ale jak już jesteśmy w przypadku duchów i normalnych simów, to porozmawiamy sobie też o podróży duszy, czyli tak naprawdę ośmiopoziomowej, w przypadku simów normalnych sześciopoziomowej i później po śmierci jeszcze dwupoziomowej podróży duszy. Podróż duszy to jest tak naprawdę opisywane jest to jako satysfakcja naszych simów z ich własnego istnienia i mamy różne rzeczy, które możemy, jak widzicie, tutaj różne jakby etapy tej podróży naszego życia. Czyli tak naprawdę od początku długiej drogi do spełnionych marzeń i później do odnalezionych nowych celów i później do odrodzenia tak naprawdę, więc to wszystko prowadzi do odrodzenia. I tak naprawdę bazuje to na celach, które nasi simowie odkrywają. Na przykład ta simka chce zorganizować mega epicką domówkę, jest to związane z tym, że ona jest simką bardzo towarzyską i możemy takie cele, słuchajcie, odkrywać sami poprzez rozgrywkę, one się czasami nam pojawiają, albo normalnie możemy sobie podejść do komputera i kliknąć listę marzeń i zapisać nowe cele, zapisać idealne cele, zapisać cele z różnych kategorii, więc tak naprawdę te cele możemy też sobie jako tako nadać. Ale myślę, że fajne, jak to jest takie randomowe na podstawie tego po prostu, jak nasz sim się zachowuje. Z czasem, gdy będziemy wypełniać tą naszą podróż duszy, będziemy mieć dodatkowy boost do punktów satysfakcji, do punktów aspiracji, no i również inne bonusy typu szybsze zdobywanie umiejętności. Także myślę, że to jest bardzo, bardzo fajne. No i jak widzicie, po śmierci tak naprawdę, jak dojdziemy do tego momentu przed śmiercią, to będziemy jakby, wiecie, tylko te dwie rzeczy robić, a jeżeli nie możemy sobie przejść do rankingu 8, jak ukończymy sobie podróż duszy, to możemy ukończyć ją poprzez odrodzenie właśnie. Także pogadajmy sobie teraz o odrodzeniu. Aby odrodzić się, musimy sobie iść do właśnie żałobnej doliny, do tej okolicy i do tego specjalnego jeziorka, które tam jest. Ogólnie w mojej wersji odrodzenie nie działało, ponieważ do tego jest potrzebna galeria, a jak wiecie, galerii w tej wersji wczesnej dostępu nie ma, natomiast teraz mogę wam pokazać, bo już mam dostęp do pełnej wersji gry. Także możemy dostać się do tego jeziorka tutaj i kliknąć sobie odrodź się. I to jest bardzo ciekawa opcja, bo tak naprawdę możemy odrodzić się jako zupełnie inny sim w zupełnie innej rodzinie, w zupełnie innym miejscu. Możemy właśnie odrodzić się teraz, jak widzicie, i przeniesie nas to do właśnie trybu stwórz sima i będziemy mogli odrodzić się w każdej dosłownie rodzinie. Więc na przykład możemy odrodzić się i tak naprawdę jako dosłownie każda osoba. Możemy odrodzić się jako dziecko Boba i Elizy Pancakes na przykład. I jak widzicie, to jest nasz Niesław. Możemy się kliknąć na przykład, że to jest ojciec, to jest nasza matka i odrodzić się właśnie jako zupełnie nowy sim w zupełnie innej rodzinie i nawet jako dowolna grupa wiekowa, także może przejdźmy sobie tutaj jako dziecko, no i będziemy dzieckiem Pancakesów. Proszę bardzo, jesteśmy dzieckiem Pancakesów, przylecieliśmy, mamy znów jestem dzieckiem, odrodzenie, mamy rozwinięte również umiejętności, jak widzicie, wszystkie dziecięce, więc rozwiniemy podczas odrodzenia wszystkie umiejętności, a to jest tylko i wyłącznie ze względu na to, że zyskaliśmy specjalną cechę, czyli tak zwany żar duszy, a pozwoliło nam na to ukończenie podróży duszy. Możecie sobie tutaj zatrzymać, ale chodzi tu ogólnie o to, że w tej cesze przekraczanie granicy śmierci będzie towarzyszyć temu simowi w następnym odrodzeniu, w następnym życiu po odrodzeniu. Niesław może również zachować jedną bonusową cechę osobowości swojego poprzedniego życia dzięki wykonywanej na siebie interakcji przypomnieć sobie dawne życie, a także inne wybrane cechy dzięki dostępnej przy lustra interakcji wejrzyj w duszę. Nie ma on żadnej, jak widzicie, żadnych związków ze swoją poprzednią rodziną, natomiast w poprzedniej rodzinie jest on tam po prostu jako duch. W grze pojawiają się dwie nowe kariery, jest to kariera grabarza i jest to standardowa 10-poziomowa kariera w Króliczej Norze.
gdzie mamy tak naprawdę do wyboru dwie ścieżki kariery jako ekspertki pogrzebowej i właściciela zakładu pogrzebowego. I to jest według mnie super kariera, bo tak naprawdę jest to dosyć realistyczne, że posiadacie swój zakład pogrzebowy oraz również możemy wysłać naszych simów w tak naprawdę miejsce, gdzie nie musimy się nimi zajmować, to jest super. No i oczywiście kariera kosiarza, którą ograłem w innym odcinku w całości. Jest to naprawdę spoko kariera. Ja nie jestem fanem karier otwartych, ponieważ nie za często gram w takie kariery, natomiast jest ona dosyć śmieszna, bo działa to mniej więcej tak, że po prostu idziemy jako taki korpo kosiarzowy szczurek do właśnie miejsca, w którym zbieramy dusze, musimy wykonywać jakąś tam normę, wiecie, jakieś takie korporacyjne kwestie, KPI i takie tam. Ale jest to bardzo łatwa i mimo wszystko monotonna kariera. Ma ona 10 poziomów, a ja naprawdę powiem zupełnie szczerze, praktycznie każdego dnia dostawałem awans i doszłapanie się do 10 poziomu tej kariery nie jest wcale takie bardzo trudne. Widać było, że starali oni się tą karierę urozmaicić, bo są tak naprawdę różne możliwości tego, jak dany dzień w karierze wygląda. Mamy możliwość pójścia do jakiegoś sima, ustalenia, jak on umarł. Mamy eventy, gdzie więcej simów umiera, mamy jakieś takie sytuacje kryzysowe, gdzie musimy wykonać szybko jakieś rzeczy, natomiast mimo wszystko po jakimś czasie staje się to repetytywne dosyć. Natomiast fajnie, że takie coś dodane zostało, natomiast z mojej strony jednak jestem bardziej into kariera grabarza. Przejdźmy teraz do pogrzebów. To dziwne, że nie mieliśmy w ogóle tego w Simsach wcześniej, bo jest to taka rzecz, która w sumie jest bardzo realistyczna i potrzebna. Pogrzeby działają bardzo podobnie do ślubów z pakietu Moje ślubne historie, tylko że lepiej, więc to jest na plus. Jeżeli chodzi o same śluby, to możemy wybrać minimalnie 3 aktywności i to są aktywności takie jak przemawianie, zapalenie zniczy, tańczenie, więc jest to bardzo fajnie zrobione, ponieważ wiecie, pogrzeby na świecie wyglądają różnie, więc fajnie, że można sobie to po prostu dostosować i według mnie te pogrzeby działają lepiej niż moje ślubne historie, działają lepiej niż śluby. Jak każemy simom ubrać się w dany kolor, to faktycznie oni się ubierają w dany kolor. Wiadomo, nie jest to niesamowicie ciekawy event tak naprawdę, natomiast jest solidnie zrobiony i według mnie ten system, który tam jest użyty, po prostu działa i to jest najważniejsze. No i kolejna nowość w dodatku to jest nowy typ parceli, czyli cmentarze. Jak widzicie, mamy również jedną nową parcelę 64 na 64 w Nowym Mieście, czyli bardzo dużą. W cmentarzach mamy kilkanaście nowych obiektów, takich jak na przykład takie nagrobki, jak widzicie, na które możemy po prostu postawić jakieś urny, czy właśnie groby i tak dalej. Mamy również krypty. W tych kryptach możemy robić na przykład barabara, ale też pojawia się ciekawa bardzo minigierka, gdzie tą kryptę eksplorujemy i możemy ciekawe rzeczy po prostu w niej zrobić. Ja bardzo czekałem na cmentarze, bo jak ktoś gra w rozgrywki duże, w Legacy Challenge i tak dalej, w rozgrywki pokoleniowe, to na pewno tych simów chciałby gdzieś mieć i tak naprawdę, wiecie, można było tworzyć fejkowe cmentarze, ale w końcu mamy taką oficjalną parcelę, w której możemy naszych simów pochować, no i dodatkowo ona świetnie się przydaje, jeżeli chodzi o pogrzeb, bo to jest idealne miejsce tutaj na pogrzeby, jak widzicie, jest wszystko przygotowane, więc możecie sobie ten pogrzeb tutaj właśnie wyprawić. Dodatkowo mamy nową cechę w dodatku Życie i Śmierć i jest to cecha na Świętej Ziemi. Ta parcela to uderzenie grozy pośród nudnej codzienności. Opętane telewizory, skarby z zaświatów, obniżki rachunków. Wszyscy, zarówno żywi, jak i martwi, znajdą tutaj coś dla siebie.
I to jest troszeczkę parcela nawiedzony dom z dodatku, a raczej z akcesoriów zjawiska paranormalne, tylko wersja lżejsza. Będą się tutaj pojawiać na przykład szczeliny do zaświatów, będą duchy opętywać jakieś urządzenia, ale nie jest to po prostu tak trudne jak parcela paranormalna, no i też możemy używać jej na parcelach publicznych, nie tylko na parcelach domowych, więc spoko, nie jest to nic wielkiego, ale cieszę się, że też coś takiego się pojawiło, bo na pewno dodaje to trochę nowości do gameplayu. Kolejną kwestią jest pisanie testamentu. Testament napisać możemy poprzez pójście do ratusza, który jest w jednej z dzielnic w Ravenwood, znajduje się on tutaj. Możemy sobie spisać testament. Jest to interakcja dosyć prosta. Możemy to również zrobić w przypadku tego, gdy gdzieś na mieście pojawi się adwokat specjalny do pisania testamentów. Również możemy do tej osoby podejść i napisać testament. Natomiast jak już mamy testament w ręku, to możemy zrobić kilka rzeczy. Po pierwsze, to możemy zaktualizować testament i dodać na przykład różne pamiątki, zaraz o tym też wam opowiem. Możemy wybrać sobie osobistą wiadomość, jaką zostawimy i możemy ją napisać osobiście oraz wybrać nastrój, czyli jak simowie będą czytać ten testament, to wtedy będą oni również ten nastrój odczuwać, czyli na przykład jak chcemy kogoś wkurzyć, no możemy rozgniewany testament napisać. Możemy też wybrać, co chcemy, jeżeli chodzi o nasze aktywności pogrzebowe, czyli na przykład chcemy, żebyśmy coś zasiali podczas naszego pogrzebu i tak dalej. Niekoniecznie musimy te rzeczy spełniać, natomiast możemy wyrazić swoją wolę na temat naszego pogrzebu oraz wybrać, jaki nagrobek będziemy mieć. Mamy również możliwość przekazania majątku rodzinie i przyjaciołom, ale też tworzenie pamiątek i właśnie pamiątki to jest super opcja, bo pamiątki możemy tak naprawdę, to jest super opcja dla osób, które właśnie lubią długie rozgrywki, bo możemy na przykład sobie stworzyć pamiątkę z kibla, jak chcecie. Jak chcecie, to możecie. I wygląda to właśnie tak, że stworzyliśmy sobie właśnie pamiątkę i mam tutaj napisane, że to jest pamiątka Simki o imieniu Łucja i możemy z tą pamiątką robić różne rzeczy. Możemy wyryć na niej wiadomość, możemy uzyskać wyższą wartość tej pamiątki i usunąć tę pamiątkę. Uważam, że to jest super, możemy również przekazać pamiątkę danej osobie, możemy sobie ją trzymać przez wiele, wiele lat i następnie przekazywać z pokolenia na pokolenie i to może być taka, wiecie, rodzinna pamiątka i to jest super, bo możemy tak na tych pamiątkach też zapisywać wspomnienia naszych simów. Świetna, nowa opcja i jedna z moich ulubionych w ogóle opcji tutaj. Kolejna kwestia to jest system żałoby. I mamy kilka możliwości żałoby. Tutaj mam na przykład żałobę typu gniew. Simowie przeżywający żałobę tego typu często się frustrują i wpadają w gniew, przez co wybuchają i są podli dla innych. Simowie mogą pozytywnie radzić sobie z emocjami, uczęszczając na terapię żałoby, rozładowując swoje emocje poprzez ćwiczenia na siłowni lub w domu, a także grając na instrumentach. Wszystkie te aktywności mogą pomóc przezwyciężyć narastający gniew. A w tym przypadku mamy trzymanie emocji w ryzach. Simowie przeżywający żałobę tego typu patrzą na życie pozytywnie i dobrze sobie z nią radzą. Starają się zachować pewność siebie, jednak czasem na powierzchni wypływa też smutek. Simowie mogą pozytywnie radzić sobie z emocjami, uczęszczając na terapię żałoby i wykonując różne pozytywne aktywności. Choć trzymanie emocji w ryzach jest godne podziwu, czasem mogą one zmienić się w żałobę typu gniew lub handra, co wydłuży proces powrotu do normalności. Jest to nowy system, który oddziałuje właśnie różnie, jak wiecie, na innych simów, gdy dany sim umrze, ale też na przykład gdy simowie się rozstaną, albo stracą pracę, albo spali im się dom. Jest to tak naprawdę podobne do faz, które otrzymują dzieci i nastolatki w pakiecie Być Rodzicem. Mamy kilkudniową żałobę, I każdy może przechodzić ją inaczej, właśnie tak jak widzicie, niektórzy mogą być arcysmutni, niektórzy mogą trzymać emocje w ryzach, a niektórzy mogą po prostu być mega rozgniewani. I ja lubię to, to jest bardzo realistyczna opcja. Myślę, że jedynie osoby, które nie będą tego lubić, to te osoby, które zabijają simów po prostu notorycznie, bo wtedy ta żałoba może zrobić się męcząca, no nie powiecie, że nie. Mamy również dwie nowe opcje śmierci. Śmierć ze starości w łóżku to jest po prostu ta sama śmierć ze starości, tylko sim teraz nie pada i nie umiera na podłodze, tylko po prostu jego dusza idzie do góry w łóżku. I druga nowa śmierć to jest śmierć przez kruka. Jeżeli prowokujemy go, to on się może zdenerwować i nas zabić i jest to podobne do wkurzonego kurczaka z Sims 4 Wiejskiej Sielanki. Mamy również trzy nowe opcje Barabara. Barabara w trumnie to jest Barabara, która jest już nam znana z wampirów, ale teraz każdy sim może te Barabara w tej trumnie robić, wcześniej mogły być tylko wampiry. Mamy Barabara w krypcie, co jest też podobne do szopy z wiejskiej sielanki, animacja jest podobna i wszędzie jako duch, co jest świetne. Mamy też opcję jako duch właśnie w tym drzewku duchowym wybrać opcję Barabara z innymi simami, wtedy na chwilkę zamieniamy tego sima w ducha i robimy Barabara w dosłownie praktycznie każdym obiekcie, który można przesunąć. Dochodzi również nowa umiejętność, jest to umiejętność tanatologii i jej opis to jest zanurz się w moczarach władzy, przyznając tajniki śmierci i żałoby. Simowie, których skusi mroczny zew, będą mogli posługiwać się językiem zmarłych lub tworzyć przysmak z duszą, który wzmocni motywację simów. Warto posiadać tę umiejętność. Umiejętność tanatologii można rozwijać czytając podręczniki, umiejętności oraz teorię za pomocą komputera lub awansując w karierze związanej ze śmiercią. Jest to umiejętność pięciopoziomowa i tak jak jest tutaj właśnie mowa o tym, będziemy mogli stworzyć przysmak z duszą, który pomaga tylko w motywacji, więc nie jest nic niesamowitego, oraz posługiwać się językiem zmarłych, czyli bardziej komunikować się lepiej z duchami. W sumie spoko, że ta umiejętność ma 5 poziomów, bo nie widziałbym jakby co można było jeszcze zmienić w tych 10 poziomach, więc to jest na plus ta umiejętność, ona się po prostu poprawia tak idąc z różnymi karierami, idąc z różnymi questami tak naprawdę w tym dodatku, więc myślę, że spoko, miły dodatek, ale nie jest to jakieś groundbreaking ani nic. Przejdźmy sobie teraz do kolekcji. I najnowszą kolekcją w Sims 4 Życie i Śmierć są karty Tarota, które można znaleźć po odkryciu zakonu Lenory. Oddając przysługi członkom zakonu, eksplorując Ravenwood, Simy wyruszają na magiczne poszukiwanie pełnej talii. Mamy 26 kart Tarota i każda z tych kart ma swoją specjalną ścieżkę znalezienia. Mamy 26 takich kart i każda karta ma swoją specjalną ścieżkę znalezienia i jak wejdziemy sobie właśnie w kolekcję, to mamy hint tak naprawdę na każdą taką kartę. I na przykład w przypadku karty buławy mamy z gorących płomieni wyłania się pierwotna energia potrzebna do pchnięcia naprzód cyklu kreacji. Buławy kojarzone z działaniem są symbolem silnych ambicji. Naucz się polować lub wpadnij w wir bezcelowej bezmyślności. I powiem wam, że te karty są tak śliczne.
że ja, osoba, która nigdy nie była jakoś into kolekcjonowanie rzeczy w Simsach, to powiem wam zupełnie szczerze, że mnie one tak podekscytowały, że zabrałem się za kolekcjonowanie ich wszystkich. I przejdźmy sobie do całej historii tego, jak wygląda w ogóle rzecz związana z tymi kartami, bo też mamy za tym właśnie całą dużą historię. Mamy całą historię o zakonie Lenory i przeczytajmy to sobie, bo to jest bardzo ciekawe. Członków tego istniejącego od dawien dawna stowarzyszenia łączy święty cel scalenia tego, co niegdyś stanowiło jedność. Talii Tarota Raven Dancer Ćwir. Elementy jej zbioru, porwane przez wiatr i rozrzucone przez kruki, są poukrywane w różnych zakamarkach krainy. Członkowie zakonu, wiedzeni pradawnymi szeptami, pragną ochronić karty, nim możliwe będzie skomplementowanie kolekcji. Oddawaj przysługi członkom grupy, by zdobywać elementy układanki. Odwiedź festiwale w Ravenwood i znajdź pomocników zakonu Lenory, którzy opowiedzą ci o zadaniach. To dopiero początek. Na terenie Ravenwood można korzystać z intuicji i eksploracji, by wykonać zadania zakonu i znajdować zaginione karty tarota. Aby użyć wskazówki dotyczących miejsc, w których znajdują się poszczególne karty, zajrzyj do okna kolekcji rodziny, biorąc odpowiednią ikonę w panelu wyposażenia. Także też mamy tutaj zatem taką ciekawą misję, że my jako właśnie gracze możemy pomóc odnaleźć tę kartę i sprawić, że ta talia w końcu będzie pełna. A dodatkowo, jeżeli chodzi o naszą rozgrywkę, to nie wszystko, wiecie, że to nie jest wszystko. Mamy również kilka snujących się simów po naszym świecie tutaj. Mamy pierwszego sima i simkę, to jest Alice. Nie będę wam zdradzał ich historii, ale ona znajduje się tutaj, jak widzicie. O proszę, chodzi sobie taka biedna, jest ona szlochającą matką. I tak naprawdę no ona ma ciekawą historię, to musicie już sami zobaczyć. Mamy również Waylona, który nam sprzedaje różne rzeczy, na przykład duszę, ale też na przykład ducha krowokwiata, co jest super, bardzo mega się z tego ucieszyłem, jak zobaczyłem tego ducha krowokwiata, że możemy go mieć i możemy go kupić od Waylona, z tego co wiem, możemy też go pozyskać z eksplorowania krypty. Natomiast nie jest to wcale takie proste, jakby się wydawało, więc u Waylona jest zdecydowanie łatwiej go kupić. I kolejny duch jeszcze to jest Edith i to jest córka Alice, ale więcej spoilerów wam nie zrobię. I ostatnia rzecz, o której chciałem wam opowiedzieć, to są festiwale, które pojawiają się w Ravenwood. Tutaj mam na przykład obchody Dnia Rodziny w Ravenwood i tutaj są różne rzeczy, które się dzieją, na przykład takie widmowe podarunki, konkurs szukania żab, krucze odkrycie. To są troszeczkę takie mniejsze festiwale, podobne do tego, co się dzieje w San Myshuno. Nie są one jakoś mega ciekawe. Kolejny festiwal to jest na pewno festiwal Niknącej Zasłony. No jest sporo tych, słuchajcie, festiwali, które się pojawiają od czasu do czasu i jest dużo rzeczy, które można w tym dodatku robić. Pogadajmy sobie teraz o Ravenwood. Ravenwood jest to miasto, które jest podzielone na trzy dzielnice z 13 parcelami. 14 parcelą jest parcela, na której znajduje się biuro Mrocznego Kosiarza. Mamy dosyć duże parcele, takie jak 64 na 64. Mamy trzy dzielnice. Pierwszą dzielnicą jest Kruczy Przesmyk. Jeżeli chcecie sobie dokładnie przeczytać, to sobie zatrzymajcie, co tutaj jest napisane. Dalej mamy Dolinę Szeptów, no i tutaj tą Mroczną Dolinę, która jest żałobną doliną. I tutaj mamy różne rzeczy związane właśnie z odrodzeniem, z duchami. Tutaj się najwięcej paranormalnych rzeczy. I jest też jedna w sumie najbardziej ciekawa rodzinka. Jest to rodzinka Widmo, o której opis sobie przeczytamy.
Wokół rodziny Widmo unosi się tajemnicza aura. Plotki głoszą, że wszystkich byłych mężów Oliwki spotkał nieszczęśliwy koniec, co jest dość niefortunną sytuacją dla jej narzeczonego Laila Coffina, założyciela i jedynego członka zespołu Przeklęty Los. Czy Lane wie, że jego przyszła żona chowa w szafie swoje wszystkie szkielety? O tajemniczego ojca jej syna Najona nie będzie pytać. Powiedzmy tylko, że kosiarz ma jej dom na oku, nie tylko z powodu jej przyszłych związków. No i wiadomo, jeżeli znacie historię tutaj rodziny Widmo z The Sims 2, to na pewno wiecie, o co chodzi. Oliwka to była simka właśnie, która miała syna z mrocznym kosiarzem. Był to Nerwus jakiś, w tej części nazywa się on Najon właśnie Widmo. I czemu wiemy, że jest on synem mrocznego kosiarza? Temu, że ma on to piękne znamie tutaj kosy. No i kolejna taka ciekawa rzecz, która tutaj jest, to to, że wokół właśnie tego domu Oliwki Widmo pojawia się kilka grobów, jak widzicie. Tutaj na przykład mamy jeden grób i możemy sobie przeczytać nawet epitafium tutaj tego grobu, Oliwką oczywiście. Jest to Edwin E. Gromnica, porzucony kochanek Oliwki Widmo, od utraty miłości gorsza jest jeno utrata miłości w bardzo młodym wieku. I tutaj mamy kolejne... O, to jest Waylon, o którym wam mówiłem, od niego możemy kupować różne rzeczy. Tutaj mamy dalej kolejne, także widać, że tutaj ewidentnie Oliwka sobie ciekawie Ireneusz Widmo, mąż Oliwki Widmo, gdzie ciało spotyka ciało, tam ciasto by się przydało, także tutaj mamy cały tak naprawdę nagrobki wszystkich tutaj simów związanych z Oliwką Widmo. Także jeżeli chodzi o to, to bardzo się cieszę, że mamy, wiecie, troszeczkę tutaj simowego loru uszczypniętego i właśnie wsadzonego do gry. I same Ravenwood jest spoko, jedyny minus Ravenwood to jest taki, że w zimę niestety Ravenwood nie ma śniegu, nie wiem dlaczego, twórcy postanowili go nie dodawać, a Ravenwood jest właśnie bazowany na Transylwanii, na Rumunii, więc raczej tam jest śnieg, prawda? Tak mi się wydaje. Przejdźmy teraz szybko do Kasa. Ogólnie jakbym miał szybko stracić Kasa, to jest on spoko, tylko jest on nie w moim stylu, ale po filmie, który wam pokazałem z całym takim, wiecie, breakdownem Kasa, było dużo osób, które mówiły, że to jest właśnie ich styl, więc ja się cieszę. Dla mnie w tym dodatku zdecydowanie ważniejsza była rozgrywka niż Kas i na przykład, wiecie, Kas w Zakochaj się podobał mi się dużo, dużo bardziej niż tutaj, ale nie było to tak ważne dla mnie i nie jest tak ważne dla mnie, bo wiecie, możemy sobie pobrać mody, tych rzeczy zresztą w Kasie mamy już naprawdę bardzo dużo, więc to nie jest jakaś niesamowita nowość. Także Kas na moje to jest takie 5 na 10, ale nie było to dla mnie ważne. Tak samo z build i buyem, czyli z budowaniem i kupowaniem. Jest to nie mój styl, ale jest kilka perełek, które naprawdę mi się podobają i tutaj dałbym 6 na 10. Zachęcam was do zobaczenia mojego filmu właśnie z tym breakdownem tego, co tam jest. Bardzo podobają mi się tam łóżka, zestaw kuchniowy mi się podoba tam dosyć, zestaw łazienkowy też jest spoko. Cieszę się, że mamy te takie właśnie dziury jakby w ścianach i dziury w dachach i w podłogach, to jest bardzo na plus, ale nie jest to nie wiadomo jak szalone budowanie i kupowanie, ale wiem, że dużej ilości osób się ono spodoba. No i przejdźmy sobie teraz w sumie do mojej opinii, bo według mnie ten dodatek jest jednym z lepszych dodatków wydanych w ostatnich 2 latach, to na pewno. I mamy tutaj tak naprawdę dwa typy graczy Simsów, którzy mogą ten dodatek polubić i to są, wiecie, ci chaotyczni, ci, którzy kochają opcje paranormalne, zabijanie swoich simów, bo mamy naprawdę ciekawy rozwój właśnie duchów, dużo nowych możliwości. Mamy też tą całą podróż duszy, gdzie musimy przejść aż do całego odrodzenia i mamy paranormalne duchy, No, ciekawe historie właśnie simów, którzy tutaj bazują i rozwiązywanie tych historii, ale też osoby, które lubią rozgrywkę realistyczną, wydaje mi się, polubią ten dodatek, dlatego że mamy po pierwsze pogrzeby, mamy spadki, testamenty, te pamiątki, więc wydaje mi się, że tak naprawdę ten dodatek może podpasować dużej ilości osób. No i ilość rozgrywki, która się tutaj pojawia w porównaniu do tego, co pojawiło się w poprzednich dodatkach, jest jednak przeważająca w przypadku innych dodatków. Tej rozgrywki po prostu jest dużo więcej. Czyli tak jak zawsze, na końcu każdej szczerej recenzji robię wam ranking każdego z dodatku, który posiadam, który ograłem i uwaga, uwaga, zacznijmy sobie od miejsca pierwszego. Na pierwszym miejscu bez zmian pozostaje Wiejska Sielanka, na drugim miejscu bez zmian pozostaje Miejskie Życie, na trzecim miejscu bez zmian pozostaje Cztery Pory Roku, na czwartym miejscu bez zmian pozostaje Witaj w Pracy, na piątym miejscu dajemy Psy i Koty, na szóstym miejscu Spotkajmy się, następnie na siódmym miejscu dałbym Razem Raźniej, na ósmym miejscu dałbym Życie i Śmierć. Na dziewiątym miejscu dałbym Do wynajęcia, na 10. Licealne Lata, na 11. Zakochaj się, na 12. Życie Eko, na 13. Uniwersytet, 14. Rancho, 15. Śnieżną Eskapadę, 16. Wyspiarskie Życie i 17. Zostań Gwiazdą. Dajcie znać, czy się ze mną zgadzacie. Pytanie, czy kupiłbym ten dodatek? Ja osobiście sam bym go kupił, bo uważam, że jest naprawdę jednym z lepszych dodatków w ostatnich czasach do Simsów. Jest bardzo rozbudowany, nie jest zbagowany na ten moment, nie widziałem żadnego bugu oprócz tego, że odrodzenie nie działało u mnie w rozgrywce, ale teraz sprawdziłem, już działa, zresztą widzieliście to na ekranie. Więc dajcie znać, co wy sądzicie, ile na którym miejscu wy byście ten dodatek umiejscowili właśnie w tutaj rankingu dodatków waszym. Ja wstawię również mój ranking w komentarz, także czekam na to, jak wy to zrobicie i to jest niesamowite, że już mamy 17 dodatków do Simsów 4. To jest crazy. No i cóż, dajcie mi znać, słuchajcie kochani, co sądzicie o tym dodatku. Ja dziękuję wszystkim bardzo za oglądanie. Jestem troszeczkę chory, więc mam nadzieję, że to wam nie przeszkadzało tutaj mój głos i w ogóle wszystko. No i trzymajcie się, żebym szybko wyzdrowiał, także dziękuję wszystkim bardzo. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczyska następnego i pa!